No to dziś zajmiemy się tym oto żółtym Jeepem Wranglerem i zobaczymy sobie, czy poradzi sobie z tą oto tutaj górką kamieni. No to witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak już wiecie, dzisiaj zajmiemy się tym oto zestawem LEGO Technic, czyli Jeepem Wranglerem. Mamy tutaj zestaw o numerze katalogowym czterysta dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Jak widać, kategoria wiekowa dziewięć plus. No a w zestawie mamy sześćset sześćdziesiąt pięć elementów. Rok wydania tego Jeepa to dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a jego cena katalogowa to dwieście dwadzieścia złotych bez jednego grosza. No jeżeli chodzi o tego Jeepa, on naprawdę tutaj na pudełku mi się bardzo podobał. Wiedziałem, że muszę go kupić. Zobaczymy, czy dalej będę mieć takie samo zdanie, jak już będzie zbudowany, ale najpierw może zerknijmy, co my tutaj mamy na tym pudełku. No mamy tutaj logo firmy Jeep. Mamy tutaj naszego Jeepa Wranglera, który tutaj jest na jakimś takim dosyć górzystym terenie. Tutaj widzimy, że przemieszcza się po jakichś kamieniach. Widzimy, że to jest jakiś górzysty teren. Tutaj mamy góry ośnieżone. Także naprawdę bardzo ładnie został ten Jeep tu umieszczony. No, jak dla mnie prezentuje się on tutaj na tym zdjęciu naprawdę ładnie. Widzimy, że mamy tu wyciągarkę, ale to chyba jest z tyłu opakowania, więc może od razu przejdźmy sobie na tył opakowania. No i mamy tutaj naszego Jeepa z tyłu. Widzimy tutaj, że ma on wyciągarkę i tu wyciąga takie właśnie z jedno z poglądowych zdjęć. Widzimy, że ma otwieraną maskę, otwierane drzwi, tu z przodu wspomnianą wyciągarkę, której tu widać w powiększeniu. No i tu widzimy, że mamy skrętne koła, możemy sobie tutaj tą zębatką kręcić i koła nam będą się skręcać. No i ciekawa informacja, że ma on tutaj takie pracujące zawieszenie, tył, przód, także to może być naprawdę ciekawe. Spróbuję to gdzieś przetestować, może się uda. No i tu mamy porównanie do prawdziwego Jeepa Wranglera, że ma dwieście siedemdziesiąt koni, silnik trzy przecinek sześć litra, także takie podstawowe informacje. No i przy okazji można sobie zobaczyć, czy jest on podobny tutaj do, czy nasz zestaw z LEGO Technic jest podobny tutaj do tego Jeepa, który jest pokazany na tym oto zdjęciu. No czy jest podobny? No to powiem Wam, że chyba zobaczę, jak już będzie zbudowany, ale nawet jeżeli nie byłby jakoś jeden do jeden, no to po prostu ten Jeep mi się podoba, no i <laughs> musiałem go mieć. Tutaj na boku opakowania widzę, że mamy jeszcze oponę w skali jeden do jeden, no i pokazanego naszego Jeepa. Tu na boku również Jeep, no i informacje, więc myślę, że teraz możemy sobie przejść do otwarcia tego opakowania. No to szybka zmiana kadru, no i otwieramy opakowanie. I zobaczmy, co my tutaj mamy w środku w tym naszym pudełku. Ano widzę, że mamy opony, czy to już wszystko? Tak, pudełko mamy już puste, no i możemy sobie zerknąć na zawartość naszego opakowania. Mamy tutaj worki z elementami. Dwójka, druga dwójka, trzecia dwójka i dwie jedynki tutaj widzę, chyba że nam się coś pod instrukcją schowało. Mamy tutaj arkusz z naklejkami. No, na szczęście mam wrażenie, że nie ma tutaj ich zbyt wiele. Także zobaczymy, jak to pójdzie z tymi naklejkami. Trzy woreczki z dwójkami, jak już mówiłem, dwa z jedynkami. Mamy tutaj opony.
Nawet pięć, bo jedna chyba jest na tyle zamontowana, jeżeli tak, dokładnie. Z tyłu jest jedna jeszcze opona na tylnej klapie zamontowana. No także powiem Wam, że te opony są naprawdę, naprawdę przyzwoite. Naprawdę mi się podobają, całkiem sporych rozmiarów. No i mamy jeszcze instrukcję składania, całkiem, całkiem gruba. Także zobaczmy sobie standardowo, ile tu mamy kroków. sto dziewięćdziesiąt. Tak oto prezentuje się tutaj nasz Jeep Wrangler, przynajmniej w instrukcji. O, tu mamy chyba w nieco większej skali pokazane porównanie tych naszych modeli w rzeczywistości i tego z Lego. Tutaj nasze Lego w, w terenie, tutaj mamy McLarena Senny, którego w dalszym ciągu nie kupiłem. No i wykaz użytych elementów. Także klocki mamy, otwarte, instrukcje mamy. Idę zamieniać klocki w gotowego Jeepa, no i ruszamy w teren. No i po waszej krótkiej chwili nasz Jeep Wrangler jest już złożony. No i powiem Wam, że jeżeli chodzi o ten samochód, on naprawdę mi się podoba. Gorzej jeżeli chodzi o porównanie go do tego pierwowzoru, czyli oryginalnego Jeepa Wranglera, który mamy tutaj na opakowaniu. No mam wrażenie, że tutaj troszkę jednak wygląda on inaczej niż w rzeczywistości. Ale jak mówię, jeżeli chodzi o ten samochód, jest on naprawdę całkiem fajny. No i przejdźmy może najpierw tutaj do przodu naszego samochodu i zajmiemy się tutaj od spodu, czyli mamy tak, tutaj na dole mamy taką oto wyciągarkę. Hak mamy, no i mamy tutaj zamontowane to na takiej dosyć długiej lince, no i możemy sobie tutaj tym kołem zębatym tą linkę teraz zwijać, jak już ją rozwinęliśmy, także w sumie całkiem ok. Mamy tutaj grill, tutaj te elementy to są nadruki, także w sumie jakby nie patrzeć plus. Mamy tutaj również reflektory, no i mamy podnoszoną maskę, także całkiem spoko. Jeżeli chodzi o silnik, no to mamy tutaj w sumie tak jakby tylko taką nakładkę, czyli osłonkę silnika plastikową z naklejką Jeep V sześć. Nic więcej tutaj nie znajdziemy, żadnych pracujących tłoków, jakby chociaż to miało miejsce w, w Ducati Panigale, które również składałem i recenzja jest na kanale. Także w sumie fajnie, że jest maska otwierana, no ale w środku pod tą maską niewiele znajdziemy. Przechodząc teraz do boku naszego samochodu, mamy tutaj lusterko, nadkola, no i otwierane drzwi. Także możemy sobie zerknąć do środka. No w środku znajdziemy kierownicę, która jest nieruchoma, także ona tutaj nie współpracuje z naszymi kołami, także ona się tutaj nie skręca w środku. Mamy również zegary, w środku jakiś tam dalej widać komputerek, to jest taka długa naklejka przez cały klocek, także znalazło się tutaj miejsce nawet na zegary. No a z drugiej strony mamy tutaj fotele dla pasażera, no i dla kierowcy. Nawet nie mamy tutaj żadnego drążka do zmiany biegów. No i jeżeli chodzi o wnętrze naszego samochodu, to byłoby tyle. Przechodząc teraz może na tył naszego samochodu, mamy tutaj koło zapasowe, mamy tutaj również takie czerwone światła, no i mamy również tutaj zawieszenie na takich dwóch amortyzatorach i powiem Wam, że to zawieszenie działa, no w sumie jakby nie patrzeć, całkiem ok. Także zawieszenie tutaj naprawdę na duży plus jest z tyłu zrobione na takich dwóch amortyzatorach. Tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi, także pracuje to w sumie całkiem ok. No gorzej mam wrażenie jest z przodu, ponieważ trochę jest to takie luźne, ale jak się go już postawi na stole, no to pracuje to naprawdę nieźle.
Przechodząc dalej, mamy tutaj taki oto klocek zębaty, no i możemy sobie tutaj tymi naszymi kołami skręcać, no i powiem Wam, że działa to całkiem przyjemnie. Można się tym autkiem naprawdę nieźle, nieźle pobawić. Na górze mamy jeszcze takie oto lampy umieszczone. No z drugiej strony dokładnie ta sama sytuacja. Mamy również tutaj otwierane drzwi, lusterko, no i tak naprawdę nic więcej tutaj w tym samochodzie nie znajdziemy. No i możemy sobie jeszcze zerknąć, jak ten nasz samochód wygląda od spodu. Jak wspomniałem, ten przód troszkę tutaj właśnie lata, nawet jeżeli będę tutaj kręcił tym kołem od skręcania, no to widzimy, że to tak troszkę, troszkę to dla mnie lata. No osobiście mi się to tak trochę średnio podoba, ale w sumie ten samochód ma przecież jeździć, a nie trzymać go w powietrzu. On nie lata, także jeżeli chodzi o kwestie jezdne tego samochodu, no to jest naprawdę ok. No to korzystając z okazji, że mam już tutaj ten kamień rozsypany, możemy sobie tutaj wyciągnąć naszą wyciągarkę na lince i spróbować przejechać przez tą oto górkę, którą tutaj mam usypaną z tych oto kamieni. No póki co idzie całkiem nieźle. W sumie w tym momencie możemy zobaczyć sobie, jak wygląda prześwit pod naszym Jeepem Wranglerem. No i powiem Wam, że przy tej wysokości i tej górki, no naprawdę nie ma tutaj źle. Podreguluję sobie tutaj tylko koła na prosto, żeby nim przejechać do końca. No i wygląda na to, że przy takiej górce on tutaj nam podwoziem na pewno nie haczy. No i powiem Wam, że radzi sobie całkiem nieźle. Także możemy spróbować jeszcze raz przejechać nim z tego ujęcia. Możecie zobaczyć, jak on się tutaj przemieszcza po tych kamieniach. W sumie wygląda to całkiem ciekawie. No i z tego ujęcia powinno być widać, jak tutaj nasze przednie zawieszenie pracuje. Co prawda troszkę tymi kołami tutaj skręca, ale jakby nie patrzeć, jednak zawieszenie dostosowuje się tutaj do tych nierówności, które są tutaj zrobione z tych kamieni. Przejedźmy sobie dalej, zobaczmy, jak tutaj pracuje tył. No tył jest dosyć twardy, ale w sumie również tutaj elegancko nam przejeżdża i nie ma tutaj z tym żadnego problemu. Spróbujmy jeszcze sobie wjechać tyłem. No i tu widać, jak odległość od nadkola się tutaj zmienia, także naprawdę świetnie to wygląda, taka jazda po tych kamieniach. No to może teraz przejedźmy sobie po tym równym terenie, który jest tutaj usypany z kamieni, więc taki równy, nierówny. Rozwińmy sobie naszą wyciągarkę, której rozwinięcie trwa około sekundy. Jedziemy naszym jeepem. Powiem Wam, że ja tej linki nie muszę jakoś bardzo mocno ciągnąć, tylko ją tak delikatnie podciągam. No i nasz jeepek tutaj sobie jedzie. No teraz te kółka z tyłu coś tu się przyklinowały, ale generalnie daje radę tutaj po tych naszych kamieniach ten Jeep Wrangler jeździć. Nie ma tu większych problemów. Autko piękne, terenowe.
Całkiem fajnie się to tutaj spisuje. Teraz Wam jeszcze pokażę, jak się wyciągarkę zwija. Mamy tutaj te koło zębate. <laughs> No i zwijamy, zwijamy, no i jeszcze raz zwijamy, więc możemy sobie tutaj tym kręcić kołem zębatym i kręcić, i kręcić. No i w końcu nasza wyciągarka jest zwinięta. No i przejdźmy może do podsumowania. No i jeżeli chodzi o ten zestaw, mogę go naprawdę gorąco polecić. Składało mi się go jednak dużo łatwiej niż Ducati Panigale, które składałem wcześniej. Jeżeli by go porównać do modelu prawdziwego, no to tutaj troszkę jednak mam wrażenie odstaje, ale jeżeli chodzi o sam model tego zestawu, naprawdę mi się osobiście bardzo spodobał, także ze swojej strony mogę go naprawdę gorąco polecić. Możecie dać znać w komentarzach, czy takie zakończenie jak teraz Wam się podoba, czyli umieszczam składany zestaw na obracarce oczywiście w miarę możliwości, żebyście sobie go mogli zobaczyć z każdej strony. Jeżeli recenzja się spodobała, zostaw łapkę w górę. Oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji. Nie zapomnij również zobaczyć, czy masz załączony dzwoneczek, aby nie pominąć żadnego mojego nowego filmu. No a w dzisiejszym materiale to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!